I do końca kwietnia będzie osiągnąć?
Znaczy chcemy na pewno zmniejszyć absurdalność yy, karania w Polsce w ogóle, całej tej polityki takiego delegalizowania i wsadzania do więzienia za, można powiedzieć, byle co. Yy, tutaj się też funkcjonariusze zgadzali z tym, że przypadki tak zwanych właśnie krótkoterminowych skazanych za picie piwa i jazdę na rowerze, za yy, yy, podwójne tego typu wykroczenie, czy za yy, niepłacenie alimentów, one po prostu tworzą sytuację kuriozalną, polegającą na tym, że mamy dziesięcio-dwudziestoprocentowe nadobłożenie więzień w Polsce i kolejkę oczekujących na wykonanie wyroku. No to ta sytuacja się musi zmienić. Po drugie, no, zaniedbania tej służby więzienniczej i w ogóle niemyślenie o całym procesie resocjalizacji doprowadziło do sytuacji, w której główny sens kary, który nie jest zamknięcie człowieka, tylko jego resocjalizacja, zszedł w ogóle na dalszy plan. Ani